Mam dokładnie dziewięćdziesiąt dni, żeby dobić do dwudziestu tysięcy burgerów. I tak jak pewnie się domyślacie, wróciłem do Polski, więc tryb wakacyjny jest wyłączony, a tryb pracy włączony na full. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty zamknęliśmy na dziesięć tysięcy burgerów, co nadal brzmi dla mnie kompletnie nierealnie, a teraz chcę dorzucić kolejne dziesięć tysięcy w ciągu następnych dziewięćdziesięciu dni. I żeby to zrobić, jest tylko jedna droga. Więcej ludzi musi się o nas dowiedzieć, a to wydarzy się tylko wtedy, jeśli jeszcze mocniej urośniemy w social mediach. W zeszłym roku liczba osób, które trafiły do mnie przez TikToka i potem Instagrama, była dla mnie totalnym zaskoczeniem. W tym kwartale chcę utrzymać to tempo, ale też porządnie rozszerzyć się na inne platformy. Bo chyba nawet nigdy o tym nie mówiłem, ale zacząłem też wrzucać na YouTubie Shorts i szczerze, zaskoczyło mnie, jak szybko to ruszyło. W kilka tygodni dobiliśmy tam do trzynastu tysięcy. I poza samymi liczbami chcę też podkręcić sam content. Więcej różnorodności, więcej luźnych formatów i współpracę z dużymi twórcami. Chcę też zacząć podcasty takie, gdzie można usiąść i normalnie pogadać. I zanim zapytacie, tak, coś już się dzieje. Podcast będzie i będę gościem. Zgadujcie w komentarzach, z kim myślicie, że to będzie. I szybkie info o trucku, bo wiem, że zapytacie. W tym kwartale zostaję przy tym, co mamy. Robimy remont, poprawiamy to, co trzeba poprawić i wyciągamy maksimum z obecnego setupu. A kto wie, może później w tym roku pogadamy o drugiej lokalizacji. No to co? Myślicie, że dwadzieścia tysięcy burgerów w dziewięćdziesiąt dni jest do zrobienia?